Dobry wieczór Państwu. Telewizja Narodowa w wieczornym programie 25 kwietnia 2016 roku. Gości dzisiaj w Tłuszczu. Naszym gospodarzem jest pan Radosław Siedlecki, który ma bardzo ważne oświadczenie. Dobry wieczór, halo Tłuszcz, jak nas słychać?
Dobry wieczór, dobry wieczór, bardzo dobrze słychać. A dobry wieczór, jak Warszawa?
W porządku. Proszę o wypowiedź dla Telewizji Narodowej. Radosław Siedlecki.
Dobry wieczór, szanowni telewidzowie, szanowny panie redaktorze. Chciałem się wypowiedzieć w związku z krytycznym listem trzech prezydentów: Wałęsa, Komorowski i Aleksander Kwaśniewski.
No właśnie, listy trzech prezydentów nie wstrząsnął polską opinią publiczną. Wiele osób stwierdziło z oburzeniem, że coś tu jest nie tak. No i zadzwonił do Telewizji Narodowej Radosław Siedlecki, który chce powiedzieć swój komentarz. Proszę bardzo.
Chciałem powiedzieć, że nie zgadzam się z tym listem tych trzech antyprezydentów, bo to są antyprezydenci. Prezydent Wałęsa, prezydent Kwaśniewski i prezydent Komorowski. Oni nie zgadzają się z konstytucyjnie wybranym rządem i wysłali list, że Polska jest zniesławiana przez ówczesny rząd, teraz pisowski, to konstytucyjnie wybrany. I oni się sprzeciwiają temu właśnie konstytucyjnie wybranemu rządowi. Ja powiem tak, panowie, jak się sprzeciwiacie wybranemu konstytucyjnie rządowi i mówicie, że nasza gospodarka będzie źle funkcjonowała, że to jest wstyd dla Polski, mając taki rząd pana prezydenta, panią premier i Jarosława Kaczyńskiego, wyprowadźcie się z tego kraju i przestańcie bruździć, panowie. Czy wy jesteście jacyś nieelokwentni? Czy do waszej mózgownicy nie dociera to, że to jest konstytucyjnie wybrany rząd i wy do tego nic nie macie. Wy już mieliście tak zwane swoje 5 minut. Panie Śrubokręt, przepraszam za określenie, panie redaktorze, ale muszę powiedzieć w taki sposób. Panie Śrubokręt, Ty nawet nie potrafiłeś nawet dobrze po prostu śrubokręta trzymać w ręku, co mówiąc dobrze, nawet nie potrafiłeś rządzić Polską. Mówię o Wałęsie.
No właśnie, a jakie masz zarzuty wobec merytorycznej postawy? Bo ci panowie zwracają uwagę na pewne uchybienia formalne związane z Trybunałem Konstytucyjnym. Jak to się ma do obrony demokracji?
Uważam, że oni nie powinni wypowiadać się krytycznie do konstytucyjnie wybranego rządu i oni jeszcze zarzucają, że nasz Jarosław Kaczyński, naczelnik państwa, wprowadza dyktatorski rząd. Uważam, że nie, że dyktatorskiego rządu on nie wprowadza, aczkolwiek popieram to, co po prostu chcą zrobić, bo oni chcą po prostu oczyścić ten Trybunał Konstytucyjny z niekonstytucyjnie wybranych sędziów.
A jak skomentujesz te zarzuty, że rząd naczelnika państwa Jarosława Kaczyńskiego wprowadza Polskę do wojny z Rosją?
Uważam, że rząd Jarosława Kaczyńskiego, Beaty Szydło i naszego prezydenta Andrzeja Dudy nie dąży do wojny z Rosją i oni sobie to po prostu, ci trzej prezydenci, wyssali sobie po prostu z palca. Oni chcą po prostu koniecznie zmienić rząd na ich rząd, bo oni nie mogą się pogodzić z tym, że coś się zmienia w Polsce. Po prostu, że się coś zmienia w Polsce na lepsze. Miejmy nadzieję, że na lepsze.
Coś się zmienia w Polsce na lepsze, miejmy nadzieję, że na lepsze. Rzeczywistość komentował pan Radosław Siedlecki, a program dla Telewizji Narodowej realizował Eugeniusz Sendecki.